Sposób na życie wspiera firma Axon, prowadząca sklepy z zaopatrzeniem medycznym w całej Polsce.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Sposób na życie. Dzisiaj poznacie mistrza, który ściga się na wózku sportowym. Nauczymy Was, jak jeździ się na wózkach aktywnych, jak również zaprosimy do kopalni Guido, która otwiera swoje podwoje dla osób z niepełnosprawnością. Zostańcie z nami przez następne dwadzieścia minut.
Kiedy wyszedłem ze szpitala, poznałem mojego kolegę Zbyszka Barana i, i właśnie na takim treningu pływackim poznaliśmy się i Zbyszek był, e, był zawodnikiem, który biegał i później trafił na wózek w wyniku wypadku i razem jak żeśmy się poznali na basenie, to on zasugerował, że jest coś takiego i tak postanowiliśmy, że, że spróbujemy. Dyscyplina, którą uprawiam, to wyścigi na sportowych wózkach inwalidzkich. Należy do lekkiej atletyki. To już szesnasty rok uprawiam tę dyscyplinę. Do najważniejszych sukcesów należy oczywiście medal z Igrzysk Paraolimpijskich w Atenach w dwa tysiące czwartym roku, ale jeszcze wcześniej, już od dwa tysiące pierwszego zacząłem zdobywać medale Mistrzostw Europy, później medal Mistrzostw Świata, byłem mistrzem Europy na dziesięć kilometrów, na pięć tysięcy metrów. To dzisiaj jeszcze jest aktualnym mistrzem Europy na, w maratonie. Także no, tych sukcesów dość dużo już mam na swoim koncie. Przez ten okres czasu dość tego się nazbierało. Oprócz tego bardzo dużo startów w maratonach komercyjnych. Także w sezonie około dwadzieścia do dwudziestu pięciu startów. No, jest tego dość dużo. Po sześciu latach bardzo intensywnego treningu dopiero zacząłem odnosić sukcesy międzynarodowe. Zacząłem się liczyć, o powiem tak, w tym kręgu zawodników międzynarodowych, więc ciężki trening dwa razy dziennie i ten trening nie różni się niczym od treningu takiego zwykłego sportowca.
Listopad, grudzień zaczynam przygotowania do sezonu, wtedy, wtedy robię bardzo dużą objętość, kręcę dużo kilometrów, po czterdzieści, po trzydzieści pięć kilometrów codziennie na wózku. Oprócz tego jest drugi trening, jakaś siłownia czy też basen. Ten trening, ten trening przygotowawczy, ten początek jest, jest takim treningiem trochę monotonnym, no bo w sumie się jeździ tylko te, te kilometry, nic się tam zbytnio nie zmienia. Dopiero później już <clears throat> zaczynają się takie treningi, zaczyna się już taki trening nieobjętościowy, tylko taka wytrzymałość, wytrzymałość siłowa, wytrzymałość potem tempowa, to wszystko się zmienia, wtedy wchodzę na stadion, na stadionie kręcę wtedy już po prostu bardziej intensywnie, nie, nie ma już tyle tych kilometrów, ile jest w tym okresie przygotowawczym, ale jest to już na zdecydowanie wyższym tętnie, na w ogóle to jest inna już jazda. Wózek, na którym startuję, jest wykonany pod zawodnika. Jest to wózek zrobiony na wymiar. Oczywiście dużą rolę odgrywa tutaj waga wózka, jest on wykonany, akurat nie ten, na którym jeżdżę, jest wykonany z, ze stopu aluminium, koła są z włókna węglowego, jest to wszystko bardzo lekkie. Na stadionie przy tych ekstremalnych takich już końcowych, finiszowych metrach tam prędkość oscyluje do czterdziestu na godzinę, to jest tam trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, ale na maratonie, podczas gdy ścigamy się po szosie, gdy się jeździ po górkach i są zjazdy, no to prędkość czasami jest po osiemdziesiąt na godzinę na takich zjazdach, więc jest to dość duża prędkość. Trzeba być bardzo ostrożnym, bardzo skoncentrowanym podczas takiego wyścigu, żeby, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Nie tylko sport, ja jestem normalnym człowiekiem, normalnie e, funkcjonuję jak, jak, jak każdy inny. Mam żonę, mam czteroletniego synka, także oprócz tego, że mam te dwa treningi dziennie, to wplecione jest jeszcze takie normalne życie rodzinne. E, Wiadomo, że bywa tak, że często wyjeżdżam, bo, bo jednak mam zgrupowania, wyjazdy czy tam starty i nie mam je z najbliższymi, ale, ale oni są już do tego przyzwyczajeni, no już, już tyle lat to robię i każdy, każdy po prostu wie, że to jest moja praca i, i nie ma do mnie pretensji. Moja żona wspiera mnie w tym, co robię i, no i to jest fajne. W wieku piętnastu lat okazało się, że mam nowotwór kości w kolanie. Lekarze długo nie umieli mnie zdiagnozować. Musiałem w końcu pojechać do mojego brata do Niemiec. Tam lekarze bardzo szybko zdiagnozowali mnie i, no i miałem bardzo krótko, krótki, krót, bardzo mało czasu na to, żeby coś, cokolwiek z tym zrobić. Była szansa na operację <clears throat> w Heidelbergu, ale to było równoznaczne z dużą sumą pieniędzy, której nie byłem w stanie zgromadzić w tak krótkim okresie czasu. Czas grał na moją niekorzyść, musiałem po prostu podjąć decyzję, albo będę żył, albo, albo nie będę miał nogi. No i wiadomo, wybrałem życie i, i I tak się stało. No, akurat nie, no, tak było mi pisane i co, co mogę powiedzieć. No. Takie zamykanie się no nic nie daje i to, że można wyjść, że można spróbować uprawiać jakąś dyscyplinę, załapie się bakcyla, to potem w ogóle cały świat się zmienia. Jest możliwość, dzięki uprawianiu sportu można zwiedzić naprawdę cały świat i człowiek wtedy dostrzega, że, że jest bardziej sprawny niż, niż niejedni ludzie, którzy, którzy po prostu gdzieś też tam są zagubieni, jakoś, jakoś nie umieją sobie poradzić, zdrowi ludzie.
Już za parę minut w magazynie Sposób na życie pokażemy wózki aktywne, a Piotr Czarnota zaprezentuje podstawy nauki jazdy na nich. Ale najpierw informacja turystyczna. Czeka na Was kopalnia Guido. Sposób na życie. Zostańcie z nami. Zabrzańska zabytkowa kopalnia Guido stała się dostępna również dla osób poruszających się na wózkach. Dzięki przystosowaniu podszybia i trasy wycieczkowej po pobraniu kasku i ochronnego fartucha Jerzy Opala mógł zjechać na poziom stu siedemdziesięciu metrów. Dlatego byłego górnika pierwszy od dwudziestu lat zjazd pod ziemię był szczególnym wydarzeniem.
Wracałem myślami, jak to było właśnie z trzydzieści lat temu, kiedy jeszcze byłem młodym chłopakiem, dwadzieścia lat. No i cieszę się z tego, że po raz drugi w życiu mogłem zjechać mimo niepełnosprawny na dół na kopalni właśnie tutaj u nas w Zabrzu na Guido.
Zabytkowa kopalnia oferuje zwiedzającym moc atrakcji. Są autentyczne dziewiętnastowieczne stajnie, korytarze z różnorodnym sprzętem górniczym, czynne cieki wodne, zbiory zabytków techniki górniczej. Jest oczywiście duch kopalni, czyli skarbnik oraz najgłębiej w Polsce położona skrzynka pocztowa.
Zjeżdżając na dół przenosimy się jak gdyby w czasie. W czasie do dziewiętnastego, do drugiej połowy dziewiętnastego wieku, do lat osiemdziesiątych. Poznajemy, jak wyglądało to górnictwo ponad sto lat temu, jak drążono szyby, jak drążono chodniki, jakimi posługiwano się urządzeniami. No i to, co robi największą, największe wrażenie na tym poziomie, to to, że możemy zobaczyć prawdziwe, oryginalne stajnie. Stajnie, bo to są czasy, gdzie razem z górnikami także i konie pracowały pod ziemią i te stajnie tu na tym poziomie sto siedemdziesiąt są zachowane.
Kopalnia sukcesywnie powiększa możliwości dostępu do jej zasobów przez osoby z niepełnosprawnością. Obecnie otwarty dla nich jest tylko poziom sto siedemdziesiąt, ale planowane jest również udostępnienie poziomu trzysta dwadzieścia, a wraz z nim możliwości zobaczenia w działaniu ciężkiego sprzętu do wydobywania węgla.
Poziom trzysta dwadzieścia też jest dostępny, ale nie trasa turystyczna, tylko ta część tak zwana kulturalna. Jeśli dzieje się tam jakiś teatr, koncert, to także osoby niepełnosprawne, które wcześniej tutaj zadzwonią, zaznaczą to, to jest dla naszej informacji bardzo ważne, że jestem osobą niepełnosprawną na wózku, żeby odpowiednio przygotować klatkę, którą będą się zjeżdżać pod ziemią. Jeśli nam to powiedzą, też mają szansę zjechać i uczestniczyć w tych kulturalnych zdarzeniach, które mają tu miejsce raz w miesiącu i są zdarzeniami cyklicznymi.
Chętni do niezwykłej wyprawy w zabrzańskie podziemia mogą zgłaszać się w kopalni Guido na ulicy trzeciego Maja lub za pośrednictwem telefonu pod numerem kierunkowy trzydzieści dwa dwieście siedemdziesiąt jeden czterdzieści siedemdziesiąt siedem, wewnętrzny pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy. A już za chwilę. Jeździsz na wózku i uważasz, że wiele miejsc jest dla ciebie niedostępnych? <laughs> Więc zobacz, jak to można zmienić. Po przerwie w magazynie Sposób na życie.
Sposób na życie wspiera firma Akson, prowadząca sklepy z zaopatrzeniem medycznym w całej Polsce.
Wózki aktywne charakteryzują się tym, iż są to wózki skonstruowane na sztywnej ramie. Może dla przykładu pokażę. Są to wózki, które, których budowa jest spójna. Nie ma tutaj żadnych elementów, elementów składowych poza siedziskiem, które składamy w ten sposób i szybko demontowalnymi kołami. To jest charakterystyczna rzecz, jeśli chodzi o wózki, wózki aktywne. Oczywiście wózki aktywne muszą być zgrabne. W porównaniu do innych wózków są to mniejsze wózki o większych możliwościach, jeśli chodzi o jazdę w trudnym terenie. Zdarza się, że wózki aktywne mają elementy wózków standardowych, takie jak na przykład rączki. Bardzo często pacjenci, mimo tego, że prowadzą aktywny tryb życia, muszą mieć rączki, ponieważ niektórych przeszkód nie są w stanie sami pokonać.
Ewentualnie takim dodatkiem również może być koło antywywrotne zabezpieczające pacjenta przed przewróceniem. Proszę pamiętać o tym, że na wózkach aktywnych głównie przeszkody pokonujemy w balansie, to znaczy przestawiamy wózek tylko i wyłącznie na tylne koła. Przednie koła są, są w górze. Dlatego koło antywywrotne w niektórych sytuacjach jest wręcz wskazane. Oczywiście wózki aktywne mają bardzo dużo cech, które są charakterystyczne tylko i wyłącznie dla danego modelu. Na przykład w tym modelu wózka możemy zmieniać bardzo płynnie kąt nachylenia koła tylnego z jednej, jak i z drugiej strony. To daje nam możliwość większej stabilizacji pacjenta, pokonywania odcinków większej prędkości, dając zarazem bezpieczeństwo danemu pacjentowi. Oprócz tego gadżety tego typu jak zegarek montowany w przedniej części wózka, sportowe hamulce, które wykorzystujemy przy aktywnym trybie poruszania się na wózeczku. Wózki aktywne również cechują się tym, że staramy się dobrać jak najniższe oparcie dla pacjenta. Wózek aktywny ma być wózkiem, który daje duże możliwości. Poprzez to, że stosujemy niskie oparcie, oczywiście na tyle, na ile dana dysfunkcja pozwala, umożliwiamy pacjentowi większą ruchomość, większe możliwości podjechania do stołu na przykład, jeśli chodzi o, o, o wysokość tego wózeczka. Proszę pamiętać o tym, że każdy wózek aktywny jest dopasowywany indywidualnie do potrzeb każdego pacjenta. Tak więc każdy wózek jest indywidualnie dobierany. Jest to ważne, aby, aby korzystać z rad osób z doświadczeniem, osób, które się na tym znają. Najczęściej są to fizjoterapeuci. Wózki aktywne w nomenklaturze sprzętu są nazywane takimi garniturami dla pacjenta. Każdy jest krojony tak jak garnitur indywidualnie dla potrzeb, dla potrzeb pacjenta. To, że mamy wózki aktywne z niskimi oparciami, wcale nie, wcale nie świadczy o tym, że on musi mieć niskie oparcie. Jeśli jest potrzeba, oczywiście możemy to oparcie wydłużyć.
Proszę pamiętać również o tym, że każdy wózek aktywny jest skonstruowany w ten sposób, że możemy ustawiać dowolnie jego parametry, możemy przesuwać oś przedniej, tylnej, tylniego koła do przodu, aby zwiększyć możliwości wchodzenia w balans. Możemy oczywiście tą oś przesunąć do tyłu, tak aby wózek był mniej wywrotny. To wszystko w porozumieniu z, ze specjalistami możemy dobrać, wyregulować, tak aby wózek spełniał w stu procentach swoje przeznaczenie.
Prawidłowe ułożenie ręki na ciągu. Kciuk przodem skierowany do jazdy, kierunku jazdy, na wysokości końca wóz, końca oparcia lub końca, e, końca oparcia lub końca e, zakończenia wózka. No. E, druga ręka również. Leciutko pochylamy się do przodu i wykonujemy ruch. Ruch ma być do końca, do wyprostowanych rąk. Później ręka wraca, ręka wraca dołem, dołem, w taki sposób jak lokomotywa mniej więcej, prawda? To przypomina taki ruch.
Kręciliśmy to na skateparku. No, można powiedzieć, że człowiek na wózku inwalidzkim nie jest tam widziany. Zresztą sam pierwszy raz w życiu widziałem, że ktokolwiek pojawił się w skateparku, więc udowodniliśmy też, że jazda na wózku inwalidzkim nie znaczy, że człowiek, który jeździ, nie ma się tam pokazać. Jest to wszystko dla ludzi.
Balans polega, jeżeli mamy dobrze wyważony wózek, można go wykonać jedynie poprzez odpowiedni ruch biodra. Ruch tułowia znaczy się. Ręce znowu na wysokości bioder, albo nawet inaczej. Nie, dobrze, na wysokości bioder. Lekki, leciutko, leciutko się odchylamy do tyłu przy równoczesnym napędzeniu wózka do przodu. O właśnie, coś, coś w tym stylu. Przejdź sobie normalnie w balans, ale utrzymaj balans za pomocą jednej ręki tylko. To jest tak zwane ćwiczenie udoskonalające balans, prawda? Tak, żeby ci to naturalnie. Teraz zmiana ręki na przykład, prawda?
Nie jest to łatwe.
Nie jest, nie, <laughs> nie jest łatwe następne, co będziemy ćwiczyć. To jest następne ćwiczenie, które e, pozwala e, bardzo dobrze opanować balans. Przykładowo, czy jesteś w balansie, prawda? Cały czas i zrób coś takiego, popatrz. Tak, żeby utrzymać się w balansie, a równocześnie klasnąć.
Ważne jest dobranie parametrów wózka.
Dlatego cały czas, dlatego zaczęliśmy od tego, że na początku musi być bardzo dobrze dobrany wózek. O, widzisz, masz bardzo dobrze, dobry wózek, dlatego, e, dlatego ci to tak dobrze wychodzi.
Jeżeli dana osoba zamówi na przykład u mnie wózek, jakąkolwiek prezentację, przyjadę do tej osoby, wsiądę na ten wózek, zademonstruję tak przykładowy balans, to ta osoba wie, że ja już jeździłem na tym wózku, bo taka czysta osoba prosto z drogi, czy dajmy na to ktokolwiek, nie zrobi tego balansu, jeżeli wcześniej nie jeździł na tym wózku. Więc wydaje mi się, że jest mi to potrzebne, żeby tej danej osobie jakoś być wiarygodny w jej oczach.
Są dwie możliwości wjechania pod podjazd. E, jedna przodem, druga tyłem. W tym wypadku, gdzie e, podjazd jest stosunkowo bardzo stromy, ja bym tutaj wolał wjechać sobie tyłem, ale na początku pokażę Ci, w jaki sposób wjechać przodem. Leciutko podnosimy kółeczka, żeby te kółeczka nie uderzyły, bo żeby przednimi kółeczkami, jeżeli będę wjeżdżał nie podnosząc kółeczek, to ja się odbiję od tego i polecę do tyłu, prawda? Dokładnie. Dlatego tutaj bardzo trzeba podnieść kółeczka przednie, dlatego jest znowu ten balans potrzebny już na samym początku, prawda? Dokładnie, dokładnie. Oj. Widzisz, nie dałem rady. Dlatego ja sobie tutaj wolę wjechać tyłem, czyli podjeżdżam sobie, podjeżdżam sobie tyłem, wchodzę w balans. Dla osoby, która pierwszy raz wykonuje tego typu wjazd, bardzo potrzebna jest asekuracja, żeby była jakaś dodatkowa osoba, która zabezpieczy to, żeby osoba się nie cofnęła, żeby się nie wywróciła. Tyle.
Pomimo, że już kiedyś jeździłem na wózku, było to dla mnie no, ciężkie, no bo naprawdę przełamać strach, że za chwilę mogę się obalić, jest, jest, no, jest ciężkie. Dlatego jeżeli widzimy kogośkolwiek, jakiegoś, jakąś osobę niepełnosprawną, która jedzie sama i ma na przykład za chwilę zjechać ze schodów, czy na przykład z podjazdu, nie bójmy się, podejdźmy do tej osoby, powiedzmy, wiesz co, ja ci pomogę. Ta osoba na pewno nie odmówi, a wręcz przeciwnie, będzie jej miło, że ktoś zauważył.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koło mnie widzicie plakat, który już wkrótce pojawi się w różnych miejscach, po to, żeby przypominać Wam o tym, że pomaganie jest fajne, że czekamy na Wasze maile i o tym, że już w następny poniedziałek kolejny odcinek magazynu Sposób na życie, jak zwykle o siedemnastej piętnaście.
Sposób na życie wspiera firma Akson, prowadząca sklepy z zaopatrzeniem medycznym w całej Polsce.